Witam Was serdecznie w materiale szkoleniowym firmy Kar-Group. W tym odcinku będę mówił o posiłkach przedtreningowych. Wiedza w tym odcinku skierowana jest nie tylko do dietetyków sportowych, ale również sportowców, trenerów personalnych czy wszystkich osób, które pragną w niedalekiej przyszłości rozpocząć regularną aktywność fizyczną. Odpowiednia kompozycja, jakość oraz sposób układania posiłków przedtreningowych jest niezwykle istotny, ponieważ dostarcza do naszego ciała nie tylko niezbędną podaż kalorii, ale zarazem i pulę składników odżywczych, które wzmacniają nasze ciało, regenerują je, przyspieszają jakby proces rekonwalescencji oraz chronią przed powstawaniem dolegliwości płynących właśnie z tego tytułu. W tym odcinku nie będę mówił o teoretycznych kwestiach tego, w jaki sposób tam e, posiłki przedtreningowe powinny wyglądać, jednak przedstawię taką swoistą checklistę, e, według której warto się trzymać przy układaniu takiego posiłku. Jednak na początku trzy podstawowe sprawy. Pierwszą z nich jest fakt, iż posiłek taki powinniśmy spożywać do, maksymalnie do dwóch godzin przed podjęciem aktywności fizycznej. Warto o tym pamiętać, ponieważ e, odpowiednia pora zjedzenia posiłku sprawi, że w czasie jego wykonywania nie będziemy się czuć obciążeni objętością bądź tam danym posiłkiem po prostu, ale będziemy o wiele efektywniej wykonywać ćwiczenia, ponieważ będziemy mieć energię z tego posiłku, jednak na żołądku po prostu już go nie będziemy czuć. Nie będzie nam się odbijało, jak i będziemy czuć się lekcy. Warto również pamiętać o tym, że z tego powodu posiłek powinien być lekkostrawny oraz nieduży objętościowo. Jednak o tym powiem w kolejnych punktach tej swoistej checklisty. Zatem przechodzimy do konkretów. Pierwszym z nich są węglowodany. Węglowodany to swoiste paliwo dla naszych mięśni. Dzielimy je na węglowodany złożone i węglowodany proste. Te drugie po spożyciu powodują szybki wzrost glukozy we krwi, ale zarazem i szybkie, e, szybki jego spadek. Węglowodany złożone e, po prostu są jakby bardziej skomplikowane w stru- swojej strukturze, w związku z czym po ich spożyciu nasz organizm dłużej je trawi. W praktyce oznacza to, że ich spożycie oznacza, że nasze ciało będzie o wiele dłużej pobierało energię z tego posiłku, niż gdybyśmy zjedli węglowodany proste. Warto zatem uzupełniać i komponować, to znaczy warto przede wszystkim komponować posiłek przedtreningowy na węglowodanach złożonych, ponieważ takie podejście sprawi, że w czasie treningu będziemy mieć o wiele więcej energii. Dlatego do posiłku rekomenduję spożywanie brązowego ryżu czy kasz. Kolejną sprawą są i jest fakt, iż posiłki te powinny być lekkostrawne.
Jeśli posiłek jest mało objętościowo, lekkostrawny, czyli nie zawiera dużej ilości białka, to nasz układ pokarmowy jest, o wiele, jest w stanie o wiele szybciej go przetrawić. Jeśli jemy posiłek godzinę przed treningiem i jest on tłusty, jest dużo objętościowo, to nawet do godziny czasu będziemy odczuwać takie uczucie znużenia, zmęczenia, będziemy ospali, nasz brzuch będzie wydęty, a nam ciągle będzie się odbijało tymi produktami, które właśnie spożyliśmy. Warto zatem pamiętać, że posiłek ten powinien być lekkostrawny oraz mały objętościowo, ponieważ to zapewni nam największą, najwyższą efektywność naszego organizmu w czasie wykonywania kolejnych ćwiczeń. W tym momencie, i to jest punkt trzeci, rekomenduję dlatego spożywanie posiłków w formie półpłynnej. Jest to świetny kompromis na połączenie posiłku, który możemy spożyć, spożyć szybko. Nie wywoła on u nas uczucia takiej ogromnej sytości, a zarazem jest w stanie dostarczyć do naszego ciała dużą pulę kalorii, składników odżywczych oraz wszystkich niezbędnych nam składników mineralnych. W związku z czym jak najbardziej rekomenduję wykorzystanie na przykład koktajli czy smoothie w, w, jako posiłku przedtreningowego. Kolejną sprawą jest to białko, o którym, o którym już wcześniej wspomniałem. Białko jest to składnik odżywczy, który w naszym organizmie wymaga najwięcej tlenu do tego, aby mógł zostać zmetabolizowany. Oznacza to, że jeżeli zjemy więcej niż trzydzieści gramów białka w posiłku przedtreningowym, to w czasie wykonywania ćwiczeń możemy czuć się, jakby nam brakowało tlenu. Wynika to z tego, iż białko po prostu potrzebuje największej ilości tego tlenu do zmetabolizowania, w związku z czym no, jego duża ilość w posiłku przedtreningowym nie jest rozsądnym posunięciem, dlatego w tym momen-, w tym miejscu rekomenduję skupienie się na węglowodanach, a nie na białku. O białku będziemy mówić w, w ramach posiłków potreningowych. Kolejną sprawą są płyny. No jak wiadomo, wykonywanie aktywności fizycznej łączy się z tym, że się pocimy. Z potem tracimy nie tylko wodę, ale i składniki mineralne. Jednak dla osób, które w ciągu dnia i, i osób, które nie uprawiają aktywności fizycznej, bardzo ciężko jest im wypijać do dwóch czy nawet trzech litrów wody w ciągu, w ciągu doby, to w przypadku takich osób bardzo ważne jest to, aby uzupełniały one zwiększoną jej ilość w diecie. W czasie treningu dużo tej wody tracimy, w związku z czym musimy ją uzupełniać, ponieważ nasze ciało będzie po prostu źle funkcjonowało, co wynikać będzie z nieodpowiedniej, z nieodpowiedniej ilości jednego składnika mineralnego bądź nadmiaru drugiego, ale o tym wspomnę za chwilę. W związku z czym ja rekomenduję przed posiłkiem bądź w czasie posiłku spożywanie dużej ilości wody, wód wysokomineralizowanych, izotoników bądź koktajlu, o czym wcześniej mówiłem, w ramach posiłku przedtreningowego.
Kolejną sprawą są przedtreningówki. I nie, nie będę tutaj mówił o syntetycznych przedtreningówkach, które możemy dostać w sklepach z suplementami, ale o naturalnych przedtreningówkach, które warto włączyć w ramach takiego dodatku do posiłku przedtreningowego. Jak wiadomo, substancje te działają w taki sposób, że zwiększają żywotność na, na naszego ciała. Jesteśmy w wyniku tego w stanie wykonać więcej ćwiczeń. Trening wykonywany jest z większą intensywnością, co oczywiście oznacza lepsze efekty. Naturalne przedtreningówki to przede wszystkim kawa, guarana, żeńszeń czy nawet zielona herbata. Zatem rekomenduję spożywanie tych płynów jako dodatku do posiłków przedtreningowych. Ostatnią sprawą są, ostatnią sprawą są składniki mineralne, o czym mówiłem już troszeczkę wcześniej. Z potem tracimy sód oraz potas. Dwa podstawowe składniki mineralne, które regulują pracę serca, pracę mięśni. Jeśli dochodzi do ich strat w organizmie, nasze ciało będzie wykonywało pewne określone zadania po prostu w gorszy sposób. Warto zatem pamiętać o tym, że posiłek przedtreningowy, jak i odpowiednia ilość płynów, którą dostarczymy przed treningiem, jest niezwykle istotna w ramach uzupełniania właśnie niedoborów tych składników. Zatem rekomenduję spożywanie wód wysokomineralizowanych, na przykład muszynianki, czy izotoników, które po prostu charakteryzują się wysoką zawartością tych składników mineralnych. Ok. Troszeczkę było o schemacie, teraz podam jednak kilka przykładów posiłków, które można uznać za świetne rozwiązanie w ramach posiłku przedtreningowego. Pierwszym przykładem są owsianka z rodzynkami. Kolejno można powiedzieć o kurze, tylko że małej ilości kury z ryżem brązowym. Kolejną sprawą są smoothie z bananami lub odżywka białkowa plus owoce. Oczywiście ilość tych składników powinna być również odpowiednio dopasowana do tego posiłku, o czym mówiłem wcześniej. W związku z czym pamiętajmy o tym, że em, nie tylko jakość, ale i ilość, czyli objętość tego posiłku jest tutaj bardzo ważna. Ok, na ten moment to tyle. Zachęcam do oglądania kolejnych odcinków.